Hej, dzisiaj na przykładzie laptopa Packard Bell pokażę Wam, jak wymienić starą, zdezelowaną klawiaturę na nową z tego samego modelu, tylko innej sztuki. Zapraszam. Dotarł do mnie laptop. Jak widać, wiele klawiszy nie ma. Ciekawe, co tutaj się po prostu stało. Właściciel zakupił na znanym portalu aukcyjnym klawiaturę z demontażu tego samego modelu, więc będziemy wymieniać. Pokażę, jak to w sumie łatwo się ogarnia. Tutaj znajduje się, nie wiem, czy to widać dokładnie, taki ząbek. Tych ząbków jest tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Należy je delikatnie podważyć śrubokrętem, płaskim najlepiej, i delikatnie łapiąc za, za klawisze odciągniemy wtedy klawiaturę. Z tyłu klawiatury, tak samo jak i tutaj widać na tej, jest tasiemka, którą trzeba będzie wy-, wyjąć i wtedy podłączymy nową klawiaturę. Bierzemy się do roboty.
W tym momencie wyciągamy taśmę. O, tu ją pokażę bardziej. Wystarczy ją po prostu wyciągnąć. I wkładamy nową klawiaturę. Śrubokrętem delikatnie po obu stronach wyciągamy zaczep. A następnie umieszczamy taśmę. Jak już głębiej nie będzie chciała wejść, to wtedy dociskamy po bokach biały zatrzask. Aby klawiatura wskoczyła na swoje miejsce, wystarczy ją po prostu umieścić tymi ząbkami. O, docisnąć do spodu, a od góry po prostu ją docisnąć. I gotowe.